Jakubiak, bardzo proszę.
Muszę Państwu powiedzieć, że moje wystąpienie tutaj trochę się będzie pewnie różniło, natomiast chcę powiedzieć, że jestem podbudowany emocjami, które spadają na warszawiaka wychowanego wśród zgliszcz kochanego miasta, wśród smrodu trupów, które były wykopywane jeszcze dziesiątki lat po wojnie, wśród ofiar niemieckiego barbarzyństwa, które dokonane zostało na Polakach, ale też i na Żydach. Ja w odróżnieniu od państwa niektórych nie odróżniam Polaków pochodzenia żydowskiego i Polaków. Wszyscy wtedy byliśmy Polakami. Wojnę przeżyło na terenie Rzeczpospolitej trzysta tysięcy Żydów. trzydzieści tysięcy Polaków oddało życie za ratowanie tych Żydów. I o tym się teraz zapomina. Negacjonizm, jakikolwiek by nie był, proszę państwa, dotyczy nie tylko pojedynczych wypowiedzi w Polsce, ale i świata, który chce koniecznie odwrócić koniunkturę myślenia na temat drugiej wojny światowej. Siedząca tutaj obok nas pani minister ostatnio powiedziała, że obozy były nazistowskie, polskie obozy nazistowskie. To, proszę państwa, jakoś żeście nie zrywali wtedy szat, że Polska, że, że miesza się Polaków w sprawy Niemców, że stara się zatuszować tego, co Niemcy zrobili w Polsce. Nie ma, mordowali Niemcy. Nie z inspiracji, jak to pani poseł powiedziała Żukowska, z inspiracji niemieckiej, tylko mordowali w Polsce Niemcy w obozach koncentracyjnych i na ulicach miast. I to, proszę państwa, kosztowało naród polski dziesięć milionów istnień, nie sześć, bo to jest przekłamanie. I powiem państwu tylko tyle, że naprawdę nie ma różnicy pomiędzy płaczącą matką polską, żydowską czy palestyńską. To jest jednakowy ból po stracie dziecka czy ukochanej osoby. Żadne morderstwa, żadne totalitarne systemy nie są niczym dobrym, są hańbą dla cywilizacji nie tylko polskiej, ale i cywilizacji światowej. Nie dla takich sytuacji, nie dla mordowania ludzi. To kto w ogóle mówi w Polsce, że Oświęcimia nie było? Kto mówi, że Niemcy nie mordowali? Kto nie? To znaczy, że słuchacie dwóch Braunów. Natomiast prawda jest taka, że Oświęcim był. Niech każdy, kto ma wątpliwości, jedzie i zobaczy. To można dotknąć, powąchać, zobaczyć okularki, buciki dzieci. Można to wszystko zobaczyć. Nie było, proszę państwa, w Polsce e, e, nie było czegoś takiego jak negacjonizm drugiej wojny światowej. To my walczymy o to, żeby, Pols- żeby Polacy nie byli mieszani w niemieckie zbrodnie nazistowskie, czy jakby je tam nie zwał. Barbarzyńcy niemieccy wymordowali na świecie dziesiątki milionów ludzi, a szczególnie w obozach koncentracyjnych, bo tylko Niemców stać było na to, żeby odebrać człowiekowi godność za pomocą numeru i zamordować go w bestialski sposób, metodami nawet gazowymi. Więc proszę państwa, Za dużo się tłumaczymy, a za mało robimy, żeby świat wiedział o tym, co się w Polsce działo.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Myślę, że jest pan jedną z niewielu osób, która tej wypowiedzi pana Brauna, gdzie ewidentnie negował istnienie komór gazowych w Oświęcimiu, nie słyszała. Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Wysokiej Izbie przedstawiona została uchwała oburzenia nie odnosząca się do sensu wypowiedzi Grzegorza Brauna, lecz nadająca jej wyraz taki, jaki jest wygodny dla autorów uchwały. Komisja już wydała wyrok, że Grzegorz Braun złamał polskie prawo, zanim zapadło rozstrzygnięcie przed sądem. Talmudyczna etyka sytuacyjna nie pozwoliła komisji przyjąć naszych poprawek, w których chcieliśmy wskazać, że do niemieckich zbrodni w obozach śmierci przyczynił się nie tylko antysemityzm, ale również antypolonizm czy też niemiecki narodowy socjalizm. Komisja odrzuciła tę propozycję, jak również odrzuciła naszą poprawkę wzywającą do przeprowadzenia badań naukowych, by wyjaśnić wszelkie wątpliwości odnośnie do zbrodni popełnionych przez Niemców. Pytam, pytam się wnioskodawców i wszystkich oburzonych, gdzie byliście, gdy Barbara Engelking-Boni twierdziła: dla Polaków śmierć to była kwestia biologiczna, naturalna, śmierć jak śmierć. Dla Żydów to była tragedia, dramatyczne doświadczenie, metafizyka, spotkanie z Najwyższym. To co, dla Polaków już nie ma szans na spotkanie z Najwyższym? Rozumiem, że milczycie, bo akceptujecie tę rasistowską, talmudyczną zasadę ekskluzywnego traktowania Żydów jako ludzi, innych jako podludzi. Gdzie byliście, gdy pani...
Panie pośle.
Gdzie byliście, gdy pani minister Barbara Nowacka na Międzynarodowym Forum przypisała Polakom budowę obozów śmierci?
Panie pośle. Moment.
Gdzie byliście? Co zrobiliście? Co,
Dobrze, żeby pan usłyszał to, panie pośle, ten aplauz, który wypowiedzi tym bzdurom, które pan mówi, towarzyszy.
co zrobiliście, by międzynarodowa opinia publiczna dowiedziała się, że to było jedno wielkie kłamstwo? Co zrobiliście, by ci, co słyszeli w Oświęcimiu te słowa, dowiedzieli się, że było to wielkie kłamstwo? Pytam się.
Panie pośle, zapraszam do Oświęcimia na badania naukowe. Niech pan tam pojedzie, zobaczy komory gazowe, a później pan będzie te bzdury opowiadał, dobrze? Proszę bardzo, co to jest za wniosek? O odrzucenie. Bardzo dziękuję. Wniosek został złożony. Pan poseł Roman Fritz, zostało panu ile?
trzydzieści trzy sekundy. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, i podnieśli wielki krzyk i zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. E, drodzy Państwo, tekst uchwały i wasz cały początek e, to jest coś kompletnie innego niż było w rzeczywistości. Nie było takiej sytuacji, że Grzegorz Braun potępiał, negował, nie wiem, Holokaust, zbrodnie niemieckie. Zupełnie powiedział coś zupełnie, zupełnie innego. Co powiedział? Chcę dojść do prawdy, jak zginął, jak zginął jego wujek, siedemnastoletni wówczas Olek. To gwarantuje dążenie do prawdy. Polska Konstytucja, artykuł pięćdziesiąty czwarty, zakaz cenzury prewencyjnej, artykuł siedemdziesiąty trzeci, dostęp do badań naukowych. Jesteście przeciwko konstytucji?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Jesteście przeciwko konstytucji?
Dziękuję bardzo. Mój dziadek, panie pośle, też był w Auschwitz-Birkenau i nie potrzebuje żadnych dowodów naukowych i badań naukowych przeprowadzonych przez państwa na temat tego, co się tam działo. Pan poseł Adam Gomoła, niezrzeszony. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panowie Braunowcy, jaką macie czelność stawać pod najświętszą biało-czerwoną flagą, pod polskim orłem i opowiadać takie obrzydlistwa? Jak w ogóle macie czelność? Ja znam historię polskich powstańców śląskich, którzy spędzili całą wojnę w obozie, gdzie później także powstały komory gazowe, więc o ich istnieniu wiemy z najlepszego źródła, bo to byli moi pradziadkowie. I powiem panom, panom jedno. Jeżeli chcecie negować hitlerowskie zbrodnie na większej liczbie Polaków, Polaków samych, samych Polaków, niż w ludobójstwie wołyńskim, to najlepiej jedźcie sobie do Katynia robić to samo z Putinem. Naprawdę wstyd, wstyd i to w imieniu całego narodu polskiego wstyd, że tacy ludzie zasiadają w tej Izbie. Naprawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I na koniec zgłosili się przedstawiciele klubu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Poseł Piotr Strach, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Auschwitz nie spadło z nieba. I Braun nie spadł z nieba. On się pojawił w naszym parlamencie z list Konfederacji. Po parlamencie chodził, niszczył wystawy i napadał ludzi, będąc posłem Konfederacji. To marszałek Bosak wahał się, czy ukarać pana posła Konfederacji karami administracyjnymi. To pan marszałek Bosak nie chciał go usunąć z klubu. Wahał się. Jeśli my w parlamencie będziemy dalej tolerować przemoc, a przemoc to jest faszyzm, nie ma prawa nikt używać przemocy wobec ludzi. A pan Braun napadał kobiety, napadał lekarzy bezkarnie. A potem Konfederacja w nagrodę wysłała go do Europarlamentu. Z jakich list pan Braun startował do Europarlamentu? Konfederacji. Tymczasem wychodzi tutaj